Tauron Basket Liga Mężczyzn w Arenie Toruń spotykają się dzisiaj dwa bardzo silne zespoły z czuba tabeli. Polski Cukier Toruń podejmuje dzisiaj Asseco Gdynia. Łukasz Maleszewski, witam Państwa serdecznie i zapraszam na ten pasjonujący pojedynek. Michalak. No i Torunianie, jak widać, od razu od początku z wysokiego C zaczęli to spotkanie. Wiśniewski wykorzystał sytuację, że odpuścili na moment, spuścili go z oka. Niezbyt dokładne podanie, ale utrzymali się jeszcze Gdynianie przy piłce. Hickey, indywidualna akcja rozgrywającego Asseco i są pierwsze punkty dla zespołu gości.
W odpowiedzi za trzy Maksym Korniienko.
We get stuck in under. He fakes you and you take that just here like this. What is this? Everybody afraid? Where is the aggressiveness? Where is the aggressiveness?
Zobaczymy, czy te zmiany wpłyną pozytywnie na defensywę drużyny Asseco. Zatańczyła piłka na obręczy, ale skutecznie Łukasz Wiśniewski. Anthony Hickey. Dwójkowa akcja w tej chwili efektownie kończy młody, dwudziestotrzyletni środkowy drużyny Asseco.
Dwa punkty zdobył oznaczony numerem czterdziestym pierwszym Jakub Parzeński.
Szansa na kontrę, też szybko przechodzą z obrony do ataku. To jest właśnie bardzo młody zespół, to jest ogromny atut drużyny Asseco Gdynia. Źle w tej chwili Gibson wprost w ręce Kowalczyka. I kolejny kontratak zakończony punktami, tym razem Piotra Szczotki.
Dwa punkty Piotr Szczotka.
Korniienko grają po obwodzie w tej chwili Torunianie. Korniienko już bliżej kosza, dobre w tej chwili dogranie, bardzo ładna akcja, zespołowa akcja drużyny Twardych Pierników. Hickey. No, jak już mówiłem, sporo gra sam, ale tutaj dobrze też pod atakowaną tablicą Jakub Parzeński. Korniienko. Starają się teraz grać sporo przez swojego środkowego Torunianie. No i druga udana akcja z rzędu w tej chwili Stefana Milosevicia. A na Państwa ekranach grupa kibiców drużyny Asseco Gdynia, która dopinguje swój zespół w arenie Toruń.
Dwa punkty zdobył Georgi Kaplanović.
Udało się trafić Đorđe Kaplanović, dwudziestoletni środkowy pochodzący z Serbii. Hickey. Mocno tam walczył na zasłonie Kamil Michalski, ale poradził sobie amerykański rozgrywający. Wiśniewski, bardzo dobre w tej chwili dwójkowe zagranie do Sulimy. Ponownie Filip Matczak z dystansu za trzy punkty skutecznie i do tego był jeszcze faulowany przez Cummingsa.
Filip Matczak.
Dobre podanie w tej chwili Michalaka do Sulimy. Z problemami, ale udało się środkowemu toruńskiej drużyny trafić do kosza. Ponownie Frasunkiewicz szuka sobie pozycji do rzutu z dystansu. Przy nim Krzysztof Sulima nie zdecydował się na rzut, jednak Frasunkiewicz, Hickey. Ponad Bartoszem Bochno. Danny Gibson indywidualnie, odważnie w tej chwili Danny Gibson. Matczak z dystansu, druga trójka
Filip Matczak za trzy.
byłego młodzieżowego reprezentanta Polski. Gibson wziął na swoje barki teraz ciężar zdobywania punktów. Gibson
Danny Gibson!
wierzy w swój rzut. Danny Gibson. Kowalczyk do Matczaka. Uciekł w tej chwili bardzo ładnie po skrzydle Matczak Gibsonowi. Ponownie z dystansu Filip Matczak. No muszą lepiej przypilnować tego dwudziestodwulatka na dziewięćdziesiąt sekund przed końcem drugiej kwarty. Michalak. Dobrze doszedł do pomocy Piotr Szczotka, zamknął tam linię końcową. Szansa na kontratak. No i Filip Matczak jest pierwszy pod koszem e, drużyny toruńskiej. Anthony Hickey. Frasunkiewicz.
Za trzy punkty Przemysław
Cummings. On również trafia z dystansu. Parzeński gra teraz jeden na jeden z Sulimą. Jeszcze wywalczył po swoim niecelnym rzucie Jakub Parzeński. No i proszę, jaka ambicja w tej chwili młodego środkowego Asseco Gdynia. Pośliznął się w tej chwili, przewrócił Anthony Hickey, szansa na kontratak. Sulima do Wiśniewskiego, Gibson. Z drugiej strony w tej chwili kosza trafia Markieff Cummings. Oczywiście do Matczaka już Frasunkiewicz niepilnowany. Kompletnie niepilnowany w tej chwili Przemysław Frasunkiewicz. Bochno. Nie było przewinienia, grają dalej jeszcze Torunianie. Cummings. Trzecia trójka Markieffa Cummingsa. Jak na razie bardzo dobrze Markieff Cummings jest dysponowany w tym meczu, jeżeli chodzi o rzuty trzypunktowe. No, rozstąpili się w tej chwili gracze drużyny toruńskiej, zostawili kompletnie niepilnowanego Hickeya na półdystansie. Hickey mocno tam napiera na Wiśniewskiego i przedarł się pod kosz, nie było pomocy. Dziurawa jest ta defensywa drużyny toruńskiej w dzisiejszym spotkaniu.
Anthony Hickey.
Hickey, dwa punkty.
Sekundy dzielą nas przed końcem trzeciej kwarty. Wiśniewski do Cummingsa. Ten ponownie próbuje z dystansu i skutecznie.
Markieff Cummings.
Czwarta trójka tylko w tej kwarcie trafiona przez Markiefa Cummingsa.
Trzeciej kwarty pięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu sześciu.
Gibson indywidualnie. Rozstąpili się gracze w ostatniej chwili Asseco Gdynia. Nie było pomocy po tym, jak minął swojego obrońcę. Danny Gibson miał już praktycznie otwartą drogę do kosza. Milosević ponownie jeden na jeden z Szczotką. Dobrze też do pomocy doszedł Frasunkiewicz. Wiśniewski, skuteczne wejście zawodnika twardych pierników. To wziął ciężar zdobywania punktów na swoje barki rozgrywający drużyna Asseco. Teraz bardzo ładne wejście indywidualnie. Zdobywa punkty kapitan zespołu toruńskiego Łukasz Wiśniewski. To dopiero szósty punkt. Hickey. Ależ teraz zakręcił Anthony Hickey Maksymem Korniienko.
Attack them. Short offenses.
Dobrze w tej chwili przechwytują piłkę torunianie. Wiśniewski ponownie z dystansu. O, reklamuje Maksym Korniienko, że był nieprzepisowo atakowany podczas tej zbiórki. Nie łapie piłki w ręce i nie uruchamia zegara tym samym czasu gry. Danny Gibson, nie atakują go oczywiście rywale, więc ma prawo tak zrobić. Gibson indywidualnie, nieskutecznie. Zbiera piłkę Filip Matczak. Hickey. Będą spowalniać w tej chwili grę oczywiście koszykarze Asseco. Korniienko jak mógł wysoko wyskoczył w tej chwili, ale nie udało mu się zablokować tego rzutu Anthony'ego Hickeya. Jeszcze na pocieszenie Markieff Cummings efektownie, ale oczywiście to już no, praktycznie nie ma wielkiego znaczenia. Zespół gości wygrał w Toruniu osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu dziewięciu. Było to zwycięstwo w pełni zasłużone.
Zapraszamy już.